Dzień dobry, to jest konferencja Centralnego Portu Komunikacyjnego. W projekcie C P K dzieje się bardzo dużo i to w wielu kategoriach, na wielu, wielu dziedzinach. W ubiegłym tygodniu, w czwartek w Poznaniu ogłaszaliśmy wariant inwestorski dla odcinka kolei dużych prędkości między Poznaniem a Sieradzem. To jest jeden już z pięciu wybranych przebiegów. Dla wielu z nich trwa projektowanie. Wczoraj powiedzieliśmy o przetargu na wieżę kontroli, na projekt wieży kontroli ruchu lotniczego. To jest jeden z elementów lotniska, który jest już projektowany, bo przypomnę, że trwają prace projektowe dla terminala, dla dworca kolejowego, dla węzła przesiadkowego. A dzisiaj tutaj w Żyrardowie opowiemy o inwestycjach drogowych C P K, o nowych inwestycjach drogowych. Inwestycjach drogowych u zbiegu z koleją, bo przy ruchliwe, ruchliwej linii kolejowej numer, numer jeden spółka C P K, myślę, że mogę już to powiedzieć, a uczestnicy konferencji zaraz to rozwiną, sfinansuje projekt i budowę po pierwsze tunelu na terenie, na terenie gminy Jaktorów, a po drugie wiaduktu w Żyrardowie. O tym za chwilę opowiedzą uczestnicy konferencji prasowej. Jako pierwszego poproszę do mikrofonu pana ministra Marcina Horałę, pełnomocnika rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego, wiceministra funduszy i polityki regionalnej. Panie ministrze, zapraszam.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, panie starosto, szanowni państwo. Centralny Port Komunikacyjny to, to już państwo nieraz dziennikarze i zebrani słyszeli z moich ust, to nie tylko lotnisko, ale to nawet nie tylko lotnisko i sieć połączeń kolejowych czy kolei dużych prędkości. C P K to program budowy tego wszystkiego, czego nam jeszcze brakuje w systemie transportowym naszego kraju, żebyśmy mogli ten system transportowy polski określić jako najwyższej jakości czy adekwatny dla kraju o najwyższym światowym poziomie. Oczywiście te braki, które programem C P K uzupełniamy, no to na poziomie tym takim makro, tym ogólnokrajowym, największym, duże międzykontynentalne lotnisko, tysiące kilometrów linii kolejowych, system K D P, połączenia między wieloma dużymi polskimi miastami, połączenie Rzeszów-Warszawa w wysokim standardzie, połączenie Wrocław-Warszawa, no i mógłbym tu długo wymieniać, ale to nie jest przedmiotem tej konferencji. Ale poza tym wymiarem ogólnopolskim mamy też wymiar lokalny. Mamy cały szereg miejsc w Polsce, gdzie te braki w infrastrukturze komunikacyjnej są niezwykle istotne, niezwykle dolegliwe, spowalniają funkcjonowanie miast, powiatów. No, krótko mówiąc, musimy sobie z nimi poradzić i w bardzo wielu miejscach to dzięki programowi inwestycyjnemu C P K tak się stanie. Tak będzie też w Żyrardowie. No, całkiem duże miasto przecież, tysiące, dziesiątki tysięcy mieszkańców chcą się poruszać w swoich codziennych sprawach, dojeżdżać, docierać do pracy, do szkoły, na zakupy, no po prostu żyć. A no, na przeszkodzie tego życia często stają zamknięte rogatki na ruchliwej linii kolejowej, kolizyjny przejazd, nie wspominając już o tym, że to przecież również jest sytuacja po prostu niebezpieczna i taki przejazd zawsze generuje potencjalne niebezpieczeństwa i zdarzenia, ale przede wszystkim nawet jeżeli, co zawsze daj Boże, do takich zdarzeń niebezpiecznych nie dochodzi, codzienne utrapienie w codziennym życiu, kiedy trzeba stać, czekać, aż te rogatki, aż te szlabany się podniosą. W ramach programu inwestycyjnego C P K, w ramach środków, którymi dysponuje C P K, powstanie, tak jak już tu mówiliśmy, aż powstaną aż dwa obiekty, tunel pieszo-rowerowy, wiadukt drogowy, który tu sytuację komunikacyjną Żyrardowa i okolic znacząco polepszy i pozwoli mieszkańcom właśnie w ich codziennych sprawach bezkolizyjnie, bez czekania się przemieszczać i przekraczać tę, jak już się rzekło, ruchliwą linię kolejową. Przy tej okazji chciałbym bardzo podziękować wszystkim zaangażowanym w ten projekt, obecnym tu samorządowcom. Ta współpraca zawsze była dobra, konstruktywna. Wspólnie wypracowywaliśmy takie rozwiązania, które odpowiadają mieszkańcom. Na przykład tu to jest jeden z takich przykładów, że pierwotnie plany były nieco inne, lokalizacja nieco inna, ale tu rozmawiając Udało się wypracować taką wersję optymalną, która tu najlepiej lokalnej społeczności będzie służyła. Jeszcze raz za to dziękuję. Dziś oczywiście ogłoszenie, podpisanie porozumienia i później kolejne kroki, kolejne kroki, żeby tę inwestycję realizować i dzięki współpracy C P K z lokalnym samorządem mieszkańcy Żyrardowa, mieszkańcy okolicznych miejscowości tym tunelem, tym wiaduktem będą mogli się cieszyć i będą mogli z niego w swoim codziennym życiu korzystać. A to dla tej miejscowości sprawa niezwykle ważna, kluczowa, ta jedna najważniejsza z perspektywy C P K, jeden z kilkudziesięciu, a nawet kilkuset problemów komunikacyjnych naszego kraju, które dzięki programowi inwestycyjnemu C P K będziemy rozwiązywali. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. To warte podkreślenia, że lokalizację wiaduktu nad linią kolejową numer jeden skorygowaliśmy, wsłuchując się w głosy mieszkańców i w głosy samorządowców. Ja zaproszę teraz na scenę pana prezydenta Lucjana Krzysztofa Chrzanowskiego, prezydenta Żyrardowa.
Panie ministrze, panie starosto, szanowni państwo. W tym roku e, minie pięćdziesiąt, miną pięćdziesiąt cztery lata, e, kiedy wybudowano jedyne bezkolizyjne przejście, jeśli chodzi o wspomnianą linię kolejową w Żyrardowie. Tunel w ciągu ulic pierwszego Maja i Mickiewicza. pięćdziesiąt cztery lata temu. I dzisiaj mógłbym, i mówię to głośno, jest to wielkie wydarzenie, wielkie święto wręcz dla mieszkańców Żyrardowa, że po tylu latach będziemy budować nową, bezkolizyjną przeprawę nad torami linii kolejowej Warszawa-Koluszki, Warszawa-Łódź. Miasto podjęło działania w tym kierunku w tej kadencji. Wykonaliśmy koncepcję, kilka tych koncepcji, skonsultowaliśmy te koncepcje z mieszkańcami Żyrardowa i mieszkańcy wybrali lokalizację. Kiedy powziąłem informację, że Centralny Port Komunikacyjny w ramach swoich inwestycji również opracował koncepcję bezkolizyjnego przejścia nad torami, nad tą, nad tą samą linią kolejową, dzięki uprzejmości władz C P K doszło do szybkiego spotkania. Przedstawiłem swoją propozycję. W wyniku konsultacji całego zespołu ze strony C P K doszliśmy do wniosku, że ta propozycja miasta jest możliwa do realizacji z korzyścią dla mieszkańców Żyrardowa, ale nie tylko mieszkańców Żyrardowa, bo sąsiedniego Międzyborowa.
Najważniejsza rzecz, szanowni państwo, która tutaj powinna dobrze wybrzmieć, miasto dzisiaj podpisze z panem ministrem porozumienie, w ramach którego koszty wybudowania tej inwestycji pokryte zostaną ze środków Centralnego Portu Komunikacyjnego. To jest bardzo ważna informacja. Chciałbym, żeby ona dobrze wybrzmiała, dlatego że ja szacuję, iż koszt wykonania tej infrastruktury może dochodzić przy dzisiejszych cenach nawet do stu milionów złotych. Kiedy patrzę na budżet Żyrardowa, to dla mnie to jest super informacja, super wiadomość. Nie tylko w zakresie lepszych połączeń komunikacyjnych, ale przede wszystkim w tym wymiarze finansowym, za co panu ministrowi bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ta przeprawa samochodowa połączy południową i północną część naszego miasta. To jest postulat, który przez te pięćdziesiąt cztery lata, no może nie od razu, tak, kiedy wybudowany został ten tunel, stary tunel, zaistniał w mieście, w Żyrardowie, ale ostatnie lata i wzrost ilości pojazdów samochodowych spowodowały, że, że tam powstało typowe wąskie gardło. Ten tunel będzie służył mieszkańcom Żyrardowa, mieszkańcom Międzyborowa, ale również, na co zwracam uwagę, w tym przypadku wiadukt, przepraszam, ten wiadukt będzie również poprawiał bezpieczeństwo na terenie miasta Żyrardowa, dlatego że, szanowni państwo, tunel w ciągu ulic Mickiewicza i pierwszego Maja jest jedynym elementem służącym przeprawie przez tory dla wszelkiego rodzaju pojazdów, czyli o tak zwanej pełnej skrajni. W przypadku zakorkowania się tej jedynej przeprawy możecie Państwo sobie wyobrazić, jaki problem w Żyrardowie dla jego mieszkańców powstaje. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców Żyrardowa panu ministrowi, że dzisiaj mogę ogłosić jako prezydent miasta tak dobrą wiadomość. Szanowni Państwo, tak, będzie nowa przeprawa bezkolizyjna nad torami P K P po pięćdziesięciu czterech latach oczekiwań od tej, która została ostatnio wybudowana. I co ważne, ze środków nie pochodzących z budżetu miasta. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Tak jak słyszeliśmy, brakuje bezkolizyjnych przejazdów nad linią kolejową prowadzącą do Koluszek, Łodzi, Częstochowy, Piotrkowa Trybunalskiego. Tu w rejonie Żyrardowa taki przejazd powstał ponad pół wieku temu, pięćdziesiąt cztery lata. Ta liczba chyba nam się dzisiaj zakoduje i zostanie w głowach. Teraz powstanie, powstaną kolejne i to jest świetna wiadomość dla, dla mieszkańców. A ja poproszę teraz do mikrofonu pana starostę Żyrardowskiego Krzysztofa Dziwisza. Panie starosto, bardzo proszę o kilka słów.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Prezydencie, drodzy mieszkańcy. Powiat może rozwijać się tylko wtedy, kiedy dobrze rozwijają się poszczególne gminy i miasta na jego terenie. Powiat żyrardowski ma szczególne położenie geograficzne między dwiema największymi aglomeracjami, między Warszawą a Łodzią. To sprawia, że jest wiele wyzwań przed nami, ale też ta część, ta środkowa część przez wiele lat była w pewien sposób zapomniana, jeśli chodzi o dofinansowanie infrastruktury. I dziś Centralny Port Komunikacyjny sprawia i te możliwości, które wokół niego się tworzą, że może to być jeden z bardziej atrakcyjnych skrawków ziemi na terenie Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, tak dużych inwestycji, jakie dzieją się w ostatnich latach, jeszcze na tych terenach nie było. Tak jak powiedział pan prezydent, pół wieku miasto Żyrardów czekało na to, by zrobić tego typu przeprawę. Taka infrastruktura bardzo kosztowna, sto milionów złotych, na pewno ze środków czy gminnych, czy powiatowych nie byłaby możliwa do wyłożenia w krótkim czasie. A mieszkańcy na to czekali i warto, byśmy mieszkańcom przywrócili ten komfort, na jaki zasługują. Dlatego w imieniu powiatu bardzo dziękuję panu ministrowi oraz panu prezydentowi, że podjęliście państwo to wyzwanie i tak ważną inicjatywę, nie tylko z punktu widzenia miasta Żyrardowa, ale też inicjatywę, która przyczyni się do rozwoju naszego powiatu. Będzie bezpieczniej, będzie bardziej komfortowo dla mieszkańców i myślę, że dzięki temu nasze miasto jeszcze bardziej wspaniale będzie mogło się rozwijać. Z tego miejsca wielkie podziękowania i także przypomnę, że Centralny Port Komunikacyjny nie tak dawno, bo kilka tygodni temu, rozstrzygnął nabór dotyczący programu Bezpieczne Drogi. Powiat żyrardowski również mógł z tego skorzystać. I tutaj także drogi, które kilkadziesiąt lat nie były remontowane, wreszcie mogą zostać naprawione dzięki środkom rządowym płynącym ze spółki C P K. Bardzo za to dziękuję. Myślę, że Centralny Port Komunikacyjny tymi swoimi działaniami sprawia, że możemy czuć wszyscy, że jest wiarygodnym partnerem do współpracy. Dziękuję za bardzo dobrą współpracę także prezydentowi miasta Żyrardowa, panu Krzysztofowi Lucjanowi Chrzanowskiemu, ponieważ przecież gdyby nie ta inicjatywa także ze strony pana prezydenta, to te środki nie mogłyby tutaj przypłynąć do Żyrardowa na tak potrzebny wiadukt, jak już było wspomniane, od pół wieku oczekiwany w tym mieście. Dziękuję za bardzo dobrą współpracę. Mam nadzieję, że jeszcze wiele wspaniałych inicjatyw przed nami w partnerstwie z Centralnym Portem Komunikacyjnym i miastem Żyrardowem.
Bardzo dziękuję, panie starosto. Dziękuję też za wspomnienie o programie Bezpieczne Drogi. To jest osiemdziesiąt milionów złotych dla trzynastu samorządów na poprawę bezpieczeństwa na drogach. I bardzo dziękuję dlatego, że jest z nami przedstawicielka C P K, pani dyrektor, która odpowiada za ten program, ale to nie było, to nie było ustawione, to wspomnienie o bezpiecznych drogach. Za bardzo zapraszam na scenę Katarzynę Dobrońską, dyrektor Pionu Relacji i Rozwoju Otoczenia C P K, spółki C P K.
Poradzić. Szanowni Państwo, jest mi niezwykle miło, że jako dyrektor pionu, tak jak wspominał pan rzecznik, relacji i rozwoju otoczenia, spotykamy się dzisiaj z takiej okazji, która łączy oba te obszary. To znaczy rozwój, czyli dzisiejsza inwestycja, o której wspominamy, no jest niewątpliwa, niewątpliwym rozwojem dla całego tego regionu, dla całego tego obszaru, podobnie jak inne inwestycje Centralnego Portu Komunikacyjnego, ale także jest niezbitym dowodem na to, jak ważne są relacje, jak ważny jest dialog, jak ważna jest rozmowa, czasem trudna, ale prowadząca jednak do tak efektywnych skutków, do takich owoców, które możemy dzisiaj omawiać, którymi możemy się cieszyć i mam nadzieję niedługo mieć empiryczne dowody na to, jak bardzo poprawiły komunikację, transport w tym regionie. Bardzo się cieszę, że w wyniku konsultacji społecznych, w wyniku konsultacji z samorządami, w wyniku współpracy z włodarzami, z panem prezydentem, z panem starostą udało nam się uzgodnić takie rozwiązania i tak, takie korekty wprowadzić do naszych pierwotnych planów, żebyśmy mogli jeszcze lepiej odpowiedzieć na realne potrzeby społeczeństwa, żebyśmy mogli wprowadzić takie rozwiązania, które jeszcze lepiej wpiszą się w ten obszar i odpowiedzą na te potrzeby. Jest mi niezmiernie miło, że dzięki temu mieszkańcy, ale także wszyscy odwiedzający ten piękny region będą mogli podróżować, poruszać się jeszcze bardziej komfortowo i bezpiecznie, bo tak jak wspominaliśmy i łącząc moją wypowiedź też z naszym programem niedawno rozstrzygniętym Bezpieczne Drogi, bezpieczeństwo jest jednym z naszych priorytetów. Także jest mi bardzo miło i bardzo dziękuję i również mam nadzieję, że to jest jedna z okazji, których będziemy mieli jeszcze wiele, żeby spotykać się i komunikować tak dobre dla mieszkańców wieści.
Bardzo dziękuję za te słowa. Dialog, rozmowa są bardzo ważne, a to, że dialog prowadzi do pozytywnych efektów, pokaże porozumienie, które za chwilę podpiszemy. Bardzo poproszę tutaj na scenę do zajęcia miejsca za stołem pana ministra Marcina Horałę, pełnomocnika rządu do spraw C P K, i pana prezydenta Żyrardowa Lucjana Chrzanowskiego. Panie ministrze, panie prezydencie, to jest ten czas podpisania porozumienia o współpracy między pełnomocnikiem rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego, spółką C P K i miastem Żyrardów. Celem tego porozumienia jest określenie ogólnych warunków i zasad współpracy. Przypomnę, że ustalenia są takie, że Urząd Miasta Żyrardów przygotuje założenia projektowe, to już się stało, oraz uzyska decyzję środowiskową i lokalizacyjną dla inwestycji drogowych w rejonie linii kolejowej numer jeden, a C P K, spółka C P K sfinansuje tę pracę w ramach pakietu tak zwanych inwestycji towarzyszących. Porozumienia są podpisane. Tak jak widzimy, to jest jeszcze chwila, chwila dla, dla fotoreporterów. Korzyści z inwestycji drogowych to ułatwienie przejazdu, to mniejsze korki, większe bezpieczeństwo, poprawa komfortu dla mieszkańców, dla, dla pasażerów. To są, o, tak, zapraszam, zapraszam uczestników, tak, tutaj, o, o, także pana starostę, bardzo dziękuję. Zapraszamy też panią dyrektor. To jest pamiątkowe zdjęcie z podpisanymi porozumieniami. Te porozumienia oznaczają dobre wiadomości infrastrukturalne dla Żyrardowa, dla Międzyborowa, dla miejscowych samorządów. To jest kolejna pozytywna informacja związana z programem inwestycyjnym C P K. Bardzo dziękuję za udział w tej konferencji prasowej. Jeśli mają Państwo pytania, tu zwracam się do, do dziennikarzy, to zachęcam do tego, żeby zadawać je uczestnikom konferencji już, już bezpośrednio, w bezpośrednich rozmowach. Wszyscy uczestnicy tej konferencji prasowej są do Państwa dyspozycji. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie.